Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, jak tutaj pięknie i świątecznie. Pokażę Wam ten wianek, bo on jest naprawdę godny pokazania. Zobaczcie, możecie sobie go powiesić na ścianie, położyć sobie na stole, powiesić sobie go na drzwiach i zobaczcie, co jest najlepsze. Są wbudowane lampeczki i kosztuje 50 zł, więc cena jest taka sama jak w tamtym roku. A te wbudowane lampeczki, powiem Wam, że są świetne. Ja mam bez lampeczek i po prostu muszę za każdym razem ten kontakt, nie kontakt, tylko tą wtyczkę na baterię muszę sobie gdzieś zawsze chować, także jest z tym problem. A tutaj macie już po prostu ukryte, więc super. 20 zł kosztuje ten kubeczek. Te kubeczki z podstawkami były już też w tamtym roku. Następną rzeczą jest kocyk. Kocy jest bardzo dużo, jak to na początku. 150 na 200 cm za 25 zł. Mamy tutaj taki kocyk. Co my tutaj jeszcze mamy? Skrzaty. Uwaga, uwaga, dla tych, kto lubi skrzaty. Są skrzaty w Pepco. Zobaczcie, tutaj jest taki jasny, taką ma długą czapę i kosztuje 25 zł. I on jest, jak widzicie, taki siedzący. Możecie sobie go posadzić, czapka do przodu albo do tyłu, jak uważacie. Ups! Dobra, uwaga, złapałam. I tutaj macie jeszcze w takim kolorze zielonym. Chyba ładniejszy jest ten biały, co? Ten jaśniutki, jak myślicie? Następną rzeczą jest choineczka za 10 zł. Fajnie, bo niedrogo. Można sobie kupić taką choinkę. Następna jest tutaj. Taka już bez, słuchajcie, bez żadnych dodatków, ale możecie sobie postawić ją po prostu bez niczego i też fajnie się prezentuje. 10 zł kosztuje. Następną rzeczą jest taka kompozycja tutaj, jak widzicie, w takiej jakby doniczce, już gotowy stroik i cena jest 25 zł. Także tak to się prezentuje. Ja powiem Wam szczerze, że wolę takie kompozycje z gałązkami zrobić sobie z żywych gałązek. Pięknie to wygląda, fajnie pachnie, więc w ogóle jeszcze satysfakcja, że samemu się coś zrobiło, jest fajna. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy podusie i zobaczcie, tu macie taką z tym samochodem, czyli taką tradycyjną, <laughs> tradycyjną, od kilku lat tradycyjną. Ja bardzo lubię te samochody, te akcenty, czy na kubkach, czy na poduszkach, czy na kocach. Bardzo to po prostu lubię, czy na poszewkach. 30 zł kosztuje ta poduszka. Cena świetna. Następnie mamy tutaj dziadka do orzechów. <laughs> Boże, co ja mówię? Ciastka mamy z kocykiem. Kosztuje 45 zł, ale macie dwie rzeczy słuchajcie, za 45 zł. Macie podusie i kocyk, więc wychodzi fajna, fajna cena. Następnie mamy, słuchajcie, takie kocyki. Szary za 40 zł, 130 na 170 cm. Jak widzicie, tutaj są też te zielone, które Wam pokazywałam już ostatnio. I czy my tu jeszcze coś mamy? O, tu jest jeszcze taki renifer, więc możecie sobie... Wygląda z daleka jak misiek, nie? Ale widzę, że ma rogi, więc tu będzie taki renifer. Już Wam pokazuję, poczekajcie. Fajnie jest zawiązane, można dać komuś na prezent. Dzieciaki lubią takie rzeczy, zobaczcie. No i tutaj też Taka sama cena i taki sam wymiar jak tamtego kocyka. Dobra, więc my tutaj już chyba nic nie znajdziemy, uciekamy dalej. Ciekawa jestem, czy już kupujecie coś na święta, czy już kupujecie jakieś prezenty. Niektórzy z Was piszą, że kupują już w styczniu, więc ja w ogóle szacunek dla Was, że Wy to dacie radę gdzieś schować. 25 zł kosztują takie kapciuchy. Kapciuchy też są fajne na zimę, właśnie takie cieplutkie. Także piszcie w komentarzu, czy już coś kupiliście, jakieś prezenty, czy dla Was to za szybko, czy Wy się zaopatrujecie wcześniej. Jestem bardzo ciekawa. Oczywiście w opisie filmu będzie mój Facebook, moja strona do Facebooka, moja strona do Instagrama, więc tam też Was zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. Tam pokazuję więcej swojego życia osobistego, więc bardzo Was zapraszam. 20 zł kosztuje ten termofor i uwaga, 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 chcę ogłosić, że termofory wjechały do Pepco. 20 zł kosztuje ten. Tu mamy taki ze Stitchem, bo one wjeżdżają w sumie praktycznie tylko o tej porze. 30 zł kosztuje Stitch. Tutaj macie za dwie dyszki taki, tutaj macie za 25 zł taki. No i tu jeszcze macie taki w kolorze białym za 12 zł. Więc musicie się zaopatrzyć, jak chcecie kupić termofor, bo one po prostu pójdą jak świeże bułeczki, bo ludzie bardzo lubią sobie właśnie kupić taki termofor. Sama mam taki i lubię też ciepłej wody nalać. Nawet moje dzieciaki lubią sobie zagrzać nóżki, czy zagrzać sobie, wiecie, rączki na takim termoforze. Naprawdę przyjemna sprawa. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy tutaj taką osłonkę, 15 zł kosztuje. Ja Wam pokazywałam ostatnio taką dużą, ale jak widzicie jest też mniejsza. No i tutaj jest taka w ogóle typowo świąteczna. Zobaczcie, z takimi śnieżynkami, bardzo ładna. Mi się bardzo podobają takie właśnie proste rzeczy. 15 zł kosztuje, więc w ogóle świetna cena, bo ta osłonka jest duża. No wiadomo tylko to, że posłuży Wam no tylko na okres świąteczny, no bo później trochę, znaczy nie, niektórzy zostawiają, ale później trochę głupio trzymać, nie? Gwiazdki latem na przykład. 12 zł kosztują te wazony i ja Wam je polecam. Pięknie prezentują się w nich bukiety, ale na różne pory roku możecie zrobić różne stroiki. Wsypujecie tu trochę śniegu, wrzucacie lampeczki, choineczkę, jakiegoś renifera i już macie gotowy stroik. Także ile głów, tyle wyobraźni, tyle pomysłów, można sobie po prostu coś fajnego tam wymyśleć. 11 zł kosztują te doniczki z grzybkami i z dyniami. Ja mam z dynią i powiem Wam, że pięknie się prezentuje. Ja sobie kupiłam tą większą i naprawdę fajnie to wygląda. Trochę ten czas dyniowy, jesienny jest krótki, bo zaraz będziemy stroić na Boże Narodzenie, więc długo to nie postoi, no ale cieszy oko, naprawdę cieszy oko. Fajnie się prezentuje. Dobra, lecimy dalej. Zaraz zerkniemy, czy jest coś na łazience. Uwaga, uwaga, uwaga. Czy ja coś tutaj widzę ciekawego? A, są dozowniki. Nie wiem, czy ostatnio widzieliście. O, te Wam pokazywałam ciastki. Kosztują 17 zł, ale jak Wam ciastek się nie podoba, to tu możecie kupić sobie niedźwiadka za 17, a jak w ogóle to nie jest w Waszym stylu, to macie tutaj tylko taką śnieżynkę za 10. Fajnie wygląda, tak delikatnie ta śnieżynka.
Więc tak, zerkniemy oczywiście, moi drodzy, na firanki i na zasłony, bo wiem, że to bardzo lubicie, a jak w ogóle jest czas przedświąteczny, no to każdy staje na wysokości zadania i chce, żeby jego dom wyglądał przepięknie na święta. Ja naprawdę też się staram zawsze, żeby to wszystko ładnie dopiąć na ostatni guzik. 90 zł kosztują te dwie zasłonki, więc w ogóle cena świetna. Okej, lecimy dalej. Patrzę, czy są jakieś talerze, jakaś zastawa, czy coś nowego wjechało. Pytacie się też o szklanki. Szklanki, kieliszki są nowe, już też Wam pokazywałam. Jak widzicie, bardzo dużo sztućców. Zaopatrujcie się, moi drodzy, bo w grudniu będą tutaj pustki, jak to zawsze w grudniu, więc warto sobie jest wcześniej iść kupić nawet po jednej, po dwie, żeby już były. Dobra, zerknę sobie tutaj, czy my mamy jakieś nowe kubeczki, bo niektórzy nie lubią już tych dekoracji świątecznych, po prostu mają ich już przesyt, bo takie mam komentarze, więc ja patrzę, ale niestety nie ma raczej chyba takich nowych kubeczków. No bo po prostu teraz wjeżdża wszystko świąteczne. Zobaczcie, nawet tutaj mamy plastikowe takie bidoniki do picia i one też są świąteczne. No taki czas, moi drodzy, że bardzo mało teraz rzeczy wjeżdża takich nieświątecznych. Coś tam się pojawia, gdzieś tam Wam pokazuję w przeglądach, ale raczej wjeżdżają świąteczne dekoracje. 6 zł, chyba dobrze widziałam. 6 zł kosztują takie bidony, macie tutaj zielony i czerwony. Dobra, czy my coś tutaj jeszcze ciekawego widzimy na tej półeczce? Jak widzicie, tutaj jest bardzo, bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo bidonów. U nas w ogóle do wyboru, do koloru, naprawdę bardzo dużo, ale my lecimy dalej, bo ja bym chciała Wam jeszcze coś pokazać. Poczekajcie, tutaj mamy deseczki, jakieś tłuczki. Czy tutaj jest coś, co mogłabym Wam tutaj pokazać? Nie ma, więc lecimy dalej. Oczywiście takie prezenty, jakieś wstążeczki, kokardeczki też dostaniecie w Pepco. No i co jest ważne, to też są ważne lampki świąteczne. No i zobaczcie, tutaj mamy takie ciepłe światło i zimne, 160 LEDów. Moi drodzy, 25 zł kosztują i one są na baterię. No nie, jakby były do prądu, to oczywiście już bym brała. Tutaj mamy też takie, zobaczcie, 240 LEDów za 35 zł. One są już do prądu. Tutaj macie takie, zobaczcie, tutaj jest fajne, bo możecie sobie zobaczyć, jakie to światło jest. Tu macie takie glamurowe, 12 zł kosztują. Ja otwierałam i zerkałam, jak to wygląda. Naprawdę bardzo ładnie, jak macie taki wystrój glamurowy, to będzie ślicznie to wyglądało. Kolorowe, 120 sztuk, 25 zł.
Tu mamy za 40 zł takie. O, te są chyba do prądu. Poczekajcie. I tutaj mamy jeszcze taką gwiazdę za 30 zł. Światło ciepłe. Co my tu jeszcze mamy? Tu jest jeszcze gwiazdka, ale tu już chyba właśnie wszystko Wam pokazywałam. Oczywiście wjeżdżają też bombki, o których Wam ostatnio wspominałam, że nie ma, więc chyba wymanifestowałam te bombki, ale wjeżdżają bombki, słuchajcie, szklane. Zobaczcie tutaj jakieś śmieszne, z jakąś walizką chyba, tak? Poczekajcie, ile? 12 zł. Perfuma, to jest chyba walizka i bucik. Tutaj macie usta, kieliszek, szampan. Takie, wiecie, takie inne, nie? Coś innego. 12 zł też kosztują te trzy sztuki. Widzę, że właśnie dużo ozdób wjeżdża. Właśnie, zobaczcie, szklanych, więc super. Tutaj jakaś stara kaseta, jakiś joystick, trampek. Także jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Zapraszam Was oczywiście w opisie filmu macie mojego Facebooka i Instagrama. Zapraszam do obserwacji. Zostawcie komentarz. Trzymajcie się. Cześć. Pa!